2 lata przygotowań, takiego najcięższy taki dla nas, dla organizatorów czas, to myślę tak gdzieś od roku. Tutaj uzgadnianie zamknięcia dróg bądź pozwoleń na w ogóle zorganizowanie imprezy masowej, to też wiązało się z czasem.
More and more runners punching together. So Hanna is alone, and after 1 minute we have a very big group of girls together.
Natomiast takie bezpośrednie przygotowania, myślę, że mogę powiedzieć koło pół roku przed zawodami.
So she managed to get a very big gap at the very beginning of the course.
Cała logistyka, żeby pomieścić i żeby w bezpieczny sposób przeprowadzić tą imprezę, to był dla nas priorytet.
So a perfect start from Hanna today. Will she get it?
Myślę, że na pewno jestem bardzo zadowolony. Te dwa poprzednie biegi myślę, że były ciut poniżej oczekiwań, to znaczy sprint i middle.
Let me remind you the top 6 in women's class.
Dzisiaj pierwsza trasa też jeszcze parę rzeczy do poprawy, ale na tej drugiej już naprawdę myślę, że dałem z siebie wszystko.
So two women in one category. Jana Pekarova and Jana Pekarova won clear gold here ahead of Kamila.
Hania oddała dwa super biegi, no i myślę, że naprawdę jesteśmy zadowoleni.
No, czy się spodziewałyśmy medalu? Zastanawiałyśmy się, szczerze mówiąc, przed biegiem, na co jest szansa. Nawet tam patrzyłyśmy, jak dziewczynom poszło na sprincie. Chciałyśmy, tak, miałyśmy nadzieję na miejsce w pierwszej szóstce. No, medal to było najlepsze, co w ogóle mogłyśmy sobie wyobrazić, <laughs> więc no, jesteśmy bardzo, bardzo szczęśliwe, <laughs> myślę.
Zadowoleni jesteśmy, oczywiście zawsze mogło być lepiej, ale daliśmy z siebie wszystko, więc mam nadzieję, że tutaj i osoba, z którą biegałem tą sztafetę, Mateusz Kula, jest zadowolony z mojego wyniku, ja jestem z jego wyniku bardzo zadowolony, także pozytywnie. Każdy jakiś nowy obszar, tym bardziej tutaj industrialny, taki mocny, to jest ciekawe doświadczenie. Pierwszy raz mi się zdarzyło w takim miejscu biegać, także było to na pewno coś bardzo ciekawego. Organizacyjnie wszystko wypadło dobrze, byliśmy w miarę przygotowani na to, co dawały nasze tutaj możliwości.
Wszystko się dzieje bardzo szybko, jeszcze z uwagi na te różne budowy doszło wiele nowych barier, które dodatkowo wprowadzały taki element prawo, lewo, tutaj taktyka, ale myślę, że jesteśmy coraz lepsi, też Polski Związek się rozwija, tak naprawdę polskie uczelnie też mają coraz, coraz lepszych zawodników, więc myślę, że to idzie w dobrą stronę. No myślę, że biega nam się super, Team Spirit jest niesamowity, tak naprawdę wszyscy ze wszystkich uczelni w Polsce nawzajem się wspierają, więc to jest tak naprawdę sama przyjemność biegać z taką zawodniczką jak Hania i też być kibicowanym przez tutaj ludzi w Łodzi.
With the prize giving flower ceremony at 2 p.m.
Naprawdę niesamowite przeżycie dla mnie.